Cześć. Krótka instrukcja, jak korzystać z naszego generatora kodów Q R. E, więc w zasadzie proces jest bardzo intuicyjny, natomiast w dwóch słowach. Sposób kodowania, jeśli nie wiecie, o co chodzi, zostawcie domyślny U T V osiem. W specyficznych zastosowaniach, e, będą wykorzystane inne, e, rodzaje kodowania. Rozmiar kodu. Tutaj po prostu należy wpisać, jak duży ma być kod po wygenerowaniu e, i tu w zależności od tego, do czego Wam potrzebne. Jeśli potrzebujecie czegoś na plakat, na nie, ulotkę, e, no to wtedy po prostu większy rozmiar kodu. Jeśli potrzebujecie czegoś na wizytówkę, może być mniejszy. Pamiętajcie również o tym, że grafik zawsze może, e, z małego, z, z dużego zrobić mały, odwrotnie się nie da, więc taki tam trzysta na trzysta, jeśli się wygeneruje, to zupełnie spokojnie wystarczy. Zawsze będzie można to poprawić też, także tak to wygląda. E, poziom korekcji można wybrać średni, w zasadzie będzie wystarczający. I tutaj jeśli chodzi o ustawienia, to wszystko. E, więcej mamy tutaj. W zależności od tego, co kod Q R ma robić, w jaki sposób ma działać, wybieramy różne przeznaczenie. Z takim najprostszym jest tekst. Będzie działało to w ten sposób, że jeśli ktoś zeskanuje nam ten kod Q R, to po prostu zobaczy ten tekst. I tutaj jest cały szereg zastosowań wbrew pozorom, bo mogą być w ten sposób ukryte jakieś hasła, e, mogą być ukryte na przykład zadania, e, i tak dalej. Więc tutaj cały szereg takich zastosowań można, e, przyjąć. E, w przypadku maila, e, jeśli ktoś zeskanuje taki kod, to automatycznie zostanie przygotowana wiadomość mailowa, która może zostać wysłana, e, na jakiś, na, na ten wskazany adres. Więc no tutaj zastosowania, e, również różne, e, wszelkiego rodzaju konkursy, na przykład zapytania ofertowe, no cały szereg, myślę, że różnych pomysłów, e, znajdzie się. Numer telefonu, jeden z najprostszych Q R kodów. W tym momencie numer kodu wyświetli się komuś na smartfonie, będzie mógł zadzwonić, nie będzie musiał wpisywać tego przy pomocy klawiatury. Wygodnie. Podobnie z adresem W W W, tak? Na plakatach, e, na ulotkach, na wizytówkach, e, wszędzie tam, gdzie chcielibyście podać jakiś konkretny adres, na przykład adres strony z ofertą, z promocją, w tym momencie można tak zrobić. E, V-card, ci, którzy wiedzą, o co chodzi, w tym momencie można generować pliki w formacie V-card i wysyłać. Bardzo fajny bajer, e, to, e, generowanie S M S-ów. Tu wpisujemy numer, na który ma być wysłany S M S, tu wpisujemy wiadomość, tak? Znowu zastosowanie, na przykład konkursy. Robimy konkurs, który polega na tym, że ktoś ma wysłać wiadomość, e, z, o danej treści. Po to, żeby nie męczyć użytkowników wpisywaniem, po prostu po zeskanowaniu kodu wiadomość zostanie wygenerowana automatycznie. Bardzo fajny, e, kod Q R. Lokalizacja, to też jedna z